Muzyka ma wielką siłę oddziaływania, wiedzą o tym uczniowie ze szkół polonijnych na całym świecie, którzy nagrali piosenkę, by wesprzeć swoich rodaków w czasie pandemii koronawirusa. Młodzi wokaliści zachęcają, by rzucić wszystko, co złe i zasłuchać się w ich nagraniu, a nawet z nimi zaśpiewać.
Przynależność narodowa zamanifestowana piosenką. Jesteśmy sobie potrzebni to projekt zainicjowany przez Kongres Oświaty Polonijnej i Kamilę Heland. Jego celem jest wspieranie rodaków, zwłaszcza tych najmłodszych, w trudnym czasie pandemii. Ponieważ muzyka łagodzi obyczaje, w poczuciu wspólnoty miała pomóc piosenka.
Piosenka, która jest zaśpiewana przez wspaniałą gromadę, gigantyczną gromadę wspaniałych polonijnych dzieci z całego świata, żebyśmy po prostu poczuli się razem, wszyscy my Polacy na całym świecie w tym trudnym czasie.
Rzuć to wszystko, co złe z repertuaru Zbigniewa Wodeckiego zabrzmiało w wykonaniu 75 dzieci. Ich dyrygentami byli młodzi muzycy z Polski, Nicole Kulesza i Piotr Tłustochowicz, którzy udzielili młodym adeptom sztuki wokalnej 75 indywidualnych lekcji.
Łączyliśmy się z całym światem o różnych porach z uwagi na, wiadomo, strefy czasowe, ale to się udało i było przesympatycznie, przemiło i było to warte każdej nieprzespanej nocy.
Efektem tych spotkań jest teledysk, który od dziś można znaleźć w sieci.
Uwierz nagle w różowy czas, przecież nie ma.
Katarzyna Łęcka-Rzepnikowska, Polonia24.
Zostaw co złe, lepiej już nie. Nie pokochaj, nie w grudniu, my w kwietniu.